O 22 odtworzymy ostatnie 24 godziny życia aktora Johna Belushi. A teraz, jak to jest zrobione? Dowiecie się wszystkiego o produkcji słynnego kuskus i dmuchanych łodzi.
Allure Homme Sport. The new Cologne Sport. Chanel.
Nadchodzi złota era Toyoty. Oczekuj wielu niezwykłych wydarzeń.
Czy chciałabyś wyglądać młodziej w jednej chwili?
Nowy Max Factor Age Renew doskonale pokrywa i rozświetla cerę oraz redukuje zmarszczki, abyś mogła wyglądać o 5 lat młodziej.
To prawdziwa magia.
Age Renew.
Max Factor polecany przez profesjonalistów.
Zachwycaj nieskazitelnym wyglądem cery dzięki profesjonalnym podkładom Max Factor. Teraz w specjalnej cenie.
Jacek od urodzenia wiedział, co dobre. I wszyscy wiedzieli, że on wie. Podpowiadała mu to inteligencja, mądrość, szósty zmysł. Tego nie wiemy, ale najważniejsze, że on nadal wie. Skoda. Przemyślane rozwiązania. Sprawdź w salonach nowe ceny Skody Octavii.
To batonik fitness. Chcesz spróbować? Śmiało, jest z czekoladą.
A nie, dziękuję, dbam o linię.
Trudno.
90 kilokalorii? Teraz rozumiem. Sprytne.
Nestle Fitness. 90 kilokalorii i żadnych wyrzutów sumienia.
EOS 400D już jest. Witamy w klubie. Canon, you can.
To nie jest kolejna mydlana opera. Tu nie ma zabawnych dialogów i miłosnych wątków. Tu lekarze nie mają eleganckich, wyprasowanych kitli. Tu wszystko dzieje się naprawdę. A gra idzie o najwyższą stawkę. Ludzkie życie. Zabierzemy cię tam, gdzie na co dzień nikt postronny nie ma wstępu, a udzielić pierwszej pomocy znaczy uratować. Poniedziałkowe wieczory o 21:00 tylko na kanale Discovery.
Zaraz po przerwie na reklamy i zapowiedzi następny odcinek programu Jak to jest zrobione. Zaś o 21:00 wzruszające historie ludzi z poważnymi zniekształceniami twarzy.
Szanowny panie, choć ceny ubezpieczeń komunikacyjnych prawdopodobnie wzrosną, pan i inni kierowcy możecie uniknąć podwyżki. Wystarczy ubezpieczyć się w AXA nawet z 6-miesięcznym wyprzedzeniem. O, zadzwoń 9522 AXA Ubezpieczenia.
Wszystkich jednostek. Sprawca ucieka srebrnym sportowym wozem krajową siódemką.
Renault Clio. Piękna ta bestia. Zapiąłeś pasy?
Poczuj się jak na profesjonalnej sesji zdjęciowej. Nawet jeśli to tylko zabawa. Poczuj się jak na eleganckim przyjęciu. Nawet jeśli to tylko spotkanie z przyjaciółmi. Odkryj siłę Pantene i poczuj się wyjątkowa. Szampony, odżywki i maski Pantene. Lśnij.
To, co u ciebie? Rodzina, praca. A u ciebie? Praca, rodzina.
Nowy Touran. Wszechstronnie uzdolniony. Wyposażenie Coolline gratis.
Tiger powers back.
Super! Ale jazda!
Renault. Lider w dziedzinie bezpieczeństwa. Najwięcej modeli z najwyższą oceną w testach Euro NCAP.
Prześwietlone słońcem dalekiej Azji, zroszone monsunowym deszczem, szlachetne przyprawy Kamis kryją w sobie magię bogactwa smaków i aromatów. Zaczaruj nimi swoje potrawy i wybierz się w kulinarną podróż.
Kamis, życie ze smakiem.
Ruch sprawia Ci ból? Voltaren Emulgel wnika głęboko, koncentrując swoje działanie tam, gdzie rozwinął się stan zapalny. Voltaren likwiduje ból i leczy stan zapalny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Yo me llamo José Francisco Ortega Ríos y soy matador de toros desde el 18 de marzo del año 73, que tomé la alternativa. Yo empecé a entrenar a mi hijo cuando tenía 13 años.
To be a matador for me means everything. I respect bulls. Bull is a beautiful, strong animal, but you play with death. He can kill you. Most of the injuries that I got in my body has been when I'm trying to kill the bull.
Trzeba było aż tylu pomyłek, by wiązkę światła przekształcić w obraz telewizyjny.
Wow!
Tylu błędów, by kawałek plastiku zastąpił pieniądz. I tylu siniaków, nim powóz zastąpił samochód sportowy. Ronald Top ujawnia historię wynalazków, które zmieniły świat.
He's good, isn't he?
Przełomowe wynalazki w sobotę o 18:00 na kanale Discovery.
O 23:00 Klub Zabytkowych Samochodów. Będzie o Rolls-Royce Silver Dawn. A teraz wracamy do Jak to jest zrobione. Czy zastanawiałeś się, jak są produkowane deskorolki i kafelki ceramiczne?
Historię trojga ludzi żyjących z kalectwem. Ja i moja twarz o 21:00. A o 22:00 John Belushi. Ostatnie godziny życia przed tragiczną śmiercią aktora.
Myślę, że jest zbyt ekscytujący dla mojej mamy.
To jedna opinia. A jaka jest twoja? Nowe Volvo C30.
Co to jest?
Nie wiem.
Łatwo zapomnieć, od kiedy w Erze jest telefon stacjonarny z niskim abonamentem i bez instalacji. Chcesz wiedzieć więcej? Zadzwoń. Era. Jesteśmy w domu.
Ty, a to znasz? Wybrał się facet zimą na ryby. Dziurę zrobił, w lodzie rozkładane krzesełko, siedzi, łowi, słyszy głos. Tu nie ma ryb. Dobra jest, łowi dalej, znowu słyszy głos. Tu nie ma ryb. Siedzi na szarpaka, dalej łowi ryby, głos. Tu nie ma ryb. Więc się zdenerwował, wstaje. Kto mówi? Na co słyszy głos. Kierownik lodowiska.
To jest jak z oszczędzaniem na lokacie.
Jakie na lokacie?
Po co zamrażać pieniądze na lokacie? Wpłacaj i wypłacaj, kiedy chcesz, bez utraty odsetek. Zamień lokatę na konto oszczędnościowe w ING Banku Śląskim.
Ruch sprawia ci ból? Voltaren Emulgel wnika głęboko, koncentrując swoje działanie tam, gdzie rozwinął się stan zapalny. Voltaren likwiduje ból i leczy stan zapalny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Warto czekać na tę chwilę. Davidoff Cafe. Chwila dla konesera.
To nie jest kolejna mydlana opera. Tu nie ma zabawnych dialogów i miłosnych wątków. Tu lekarze nie mają eleganckich, wyprasowanych kitli. Tu wszystko dzieje się naprawdę. A gra idzie o najwyższą stawkę. Ludzkie życie. Zabierzemy cię tam, gdzie na co dzień nikt postronny nie ma wstępu, a udzielić pierwszej pomocy znaczy uratować. Poniedziałkowe wieczory o 21:00 tylko na kanale Discovery.
Na następne odcinki programu Jak to jest zrobione nie musicie długo czekać. Nadamy je już jutro o 20:00, a dziś jeszcze o 22:00 ostatnie 24 godziny życia aktora Johna Belushi.